Serwisowa piguła magnetycznego pingwina.
Cześć, witajcie w kolejnym dniu z życia magnetycznego pingwina, oczywiście serwisowego życia magnetycznego pingwinka, SINUTRONIX, Industries, komputery, doradztwo, serwis. Cóż, w zasadzie zbliża się schyłek dnia, późny wieczór, godzina dwudziesta druga osiemnaście, dwunastego kwietnia dwa tysiące dwudziestego trzeciego roku. Co dziś nam się przytrafiło? Ano, w dniu dzisiejszym miałem tutaj kilka napraw. Rano zdążyłem sobie ogarnąć naszego laptopa M S I, już jest wyczyszczony, gotowy do klienta. W zasadzie sporządzę tylko dokumentację serwisową, kartę napraw i myślę, że będziemy go tutaj jutro już do odbioru mieć. Także, także tu już jest sprawa załatwiona. W dniu dzisiejszym trafił do mnie zapowiadany wczoraj w zasadzie pad, kontroler do gier konsoli Xbox trzysta sześćdziesiąt. Klient zgłaszał przez telefon, że jeden z przycisków, bodajże literka A, nie działa. Dostałem ten, dostałem ten kontroler i o, faktycznie okazało się, że tutaj ten przycisk A opornie działa. Po rozkręceniu, co w zasadzie bardzo ciężko się rozkręcało, tak, bardzo ciężko, ponieważ tam nasi już byli, tam już byli nasi. No i co w związku z tym się okazało, że wszystkie śrubeczki ładnie poszły, a jedna została i musiałem ją delikatnie rozwiercić, a w zasadzie jej nie rozwierciłem specjalną taką tutaj mini szlifiereczką, którą kiedyś tam prezentowałem na jednym z odcinków Magnetycznej Pracowni na YouTubie. W zasadzie podgrzało, podgrzał ten ruch tą śrubę i ona się wtopiła, przetopiła się, więc trzeba będzie tam coś wymyślić innego, bo nie chciała się wykręcić. Ona się wykręciła dopiero jak już otworzyłem ten kontroler na pół. Po rozłożeniu okazało się, że straszny syf tam jest w tym wszystkim, także to będzie wymagało czyszczenia i jakiejś takiej opieki serwisowej troszeczkę. Oczywiście gumki sprawdzone, właśnie ta gumeczka, która jest tam w zasadzie w zestawieniu tych czterech przycisków, bo jedna gumka odpowiada za cztery przyciski, druga gumka odpowiada za kolejny krzyżak i trzy przyciski funkcyjne. Jedna z tych gumek od poszczególnych przycisków od literki A akurat właśnie była oberwana i ona tam blokuje to wszystko. A więc te literki, te, te literki, te gumki przewodzące zamawiamy, to przychodzi, czyszczę pada, czyszczę ze styki, składamy i będziemy testować na konsoli Xbox serwisowej tutaj, której, którą tutaj posiadam i e, sprawdzimy przed oddaniem klientowi, czy to wszystko bryka. Także e, w celu takiego upewnienia się, czy te gumki są takie, jak sobie tutaj odnalazłem do zamówienia Potwierdziły się, więc działamy. W dniu dzisiejszym trafił do mnie, właśnie mam go tutaj, wiecie, tutaj mam go teraz w rękach. Późnym popołudniem klient podrzucił telefon, który też było wiadomo, że do mnie dzisiaj trafi. Jest to Samsung Galaxy S dwadzieścia jeden pięć G. Telefon trafił, z, z, w zasadzie on działa, ale z uszkodzeniem takim, że podobno nie słychać rozmówcy przez mikrofon e, rozmów. E, okazało się e, w trakcie rozmowy również telefonicznej, jeszcze przed przywiezieniem tego telefonu, że podobno e, użytkownik tego telefonu gdzieś na deszczu zalał ten telefon, czy go podlało. Nie wiadomo, musimy rozłożyć telefon, zobaczyć, co tak naprawdę się tam stanęło. Będziemy wiedzieć. Także dzisiaj trafił do mnie Samsung, Samsung Galaxy bodajże chyba A trzydzieści dwa, jeżeli dobrze tutaj sobie sprawdzam, bo sprawdzam sobie po e-mailu, akurat tego tutaj w zasadzie ktoś chyba już, klient chyba próbował tutaj już łapki swoje wkładać. No i co my tu mamy? Mamy otworzoną już klapkę. Także pingwin to zauważył, no i na taśmie pisze S M A trzysta dwadzieścia pięć F, więc jest to Samsung Galaxy A trzydzieści dwa. Tak jak już wspomniałem, klient próbował to ruszać. Co tu się stanęło? A to się stało to, że wyświetlacz jest najprawdopodobniej do wymiany. Ale zanim to wszystko, te opowieści od klientów, które, które tutaj dostaję, muszę sam to wszystko wysprawdzać, bo czasami okazuje się uszkodzone zupełnie coś innego niż to, co klient po prostu tutaj nam przedstawia. A więc tak to się tutaj ma. W naprawie oczywiście są w tym momencie jeszcze tablet, który czeka na złącze, no i to nasze radio. Kiedy się nim zajmę, nie wiem, bo kurde, jakoś ten czas szybko tak ucieka, że ciężko mi te rzeczy takie audio R T V ruszać. Aczkolwiek no spróbujemy, no bo tutaj na bieżąco naprawiamy komputery, telefony i tego typu rzeczy. Staram się ograniczać do tego, ale niestety w tak małej miejscowości ludzie przynoszą wszystko. A więc Jarvice musi to robić, bo chce, a chcieć to móc. Także takie małe podsumowanko tego dzisiejszego dnia serwisowego. Co zrobić? Trzeba się cieszyć. Także cóż, naprawdę tutaj te naprawy mnie kręcą, jarają mnie i jeszcze to, że mogę z wami tutaj na podcaście sobie fajnie pogadać, jeżeli chodzi o przedstawianie tego, co robię, czym się zajmuję i na pewno to będzie rozszerzane. Myślę, że będziemy się fajnie bawić. Także cóż, do zabawy, yy, do pracy, tak, do pracy, no teraz to już raczej nie do pracy, jest dwudziesta druga trzydzieści, dwadzieścia, dwadzieścia cztery, przepraszam, nie dwadzieścia cztery, taki wieśniak, tak, no i co, no i tutaj jedziemy z tematem, tak jak wam przedstawiałem. Na ten moment to by było tutaj tyle. Aha, jeszcze ten nasz laptop Lenovo czeka na dysk, nie wiem czemu ten dysk tak długo leci, w każdym bądź razie leci, chyba trzeba mieć na stanie takie rzeczy, bo to znacznie skraca czas serwisu. Mógłbyś, Jarvice, pomyśleć o tym. A nie gadasz sam no, do mikrofonu, tak. No cóż. Słuchajcie. Na dzień dziś byłoby to tyle. Żegnam się z wami. E, oczywiście tutaj e, będę starał się, mm, właśnie tutaj sobie sprowadzam jeszcze jeden zestaw mikrofonowy. Również jest to mikrofon Mozos. Jaki model, to wam przedstawię, jak to przyjdzie i zainstaluję sobie po stronie serwisowej, bo akurat w tym momencie jestem przy tutaj moim stanowisku studyjnym i rzecz biorąc, ujmując jak to nazwać, to jest w zasadzie kabina ta dźwiękoszczelna, czy to kabina dźwiękoszczelna, wygłuszona, tak zwana, no jeszcze nie do końca wygłuszona, ale już ją tutaj wygłuszam tak jak trzeba. A więc po tej stronie jestem i z wami rozmawiam, a mm, jeszcze chciałbym bezpośrednio tam e, po, nagrywać sobie podcasty, łącznie z tym e, z torem wizyjnym, jeżeli chodzi o YouTube'a oczywiście, bo tam też e, działam, tam pracuję i mm, tam e, istnieję. Ale tam też chciałbym, żeby porządny mikrofon mi to zbierał, bo niestety e, nagrywać to telefonem, no to ten, ta modulacja i to wszystko jest troszeczkę inne. Nie zadowala mnie to po prostu. E, no i myślę, że wam łatwiej się odsłuchuje tak, jeżeli rozmawiam z wami w ten sposób do mm, mikrofonu na uchwycie i jakiejś takiej lepszej jakości niż to, co mm, w zasadzie. Ja nie mówię, że telefony mają złą jakość nagrywania, jeżeli chodzi o mikrofon, ale tam jeszcze nie mam, w tamtej, z tamtej strony nie mam to, tego wygłuszone i takie echo się roznosi troszkę e, dalej. No niestety telefon trzeba trzymać, po, ponieważ, ponieważ no co, ponieważ nie chcę, żeby e, dodatkowe rzeczy wchodziły mi w to, co e, nagrywa kamera, kiedy ja serwisuję ten sprzęt, to, to jest zrozumiałe. Także e, tak to wygląda i ja myślę, że Ten mikrofon rozwiąże mi sprawę, ponieważ ten mikrofon, kiedy, z którego teraz tutaj do was rozmawiam, z wami rozmawiam, no to, no to, to właśnie miałem tam kiedyś zainstalowane, ale żeby tak nie przepinać, nie rozpinać tego, nie przekładać, to tam będzie drugi zainstalowany. Zrobię to chyba tak, żeby może nie był widoczny, albo będzie widoczny, bo to upiększa tło, także to są stylowe mikrofony, więc one nadają jakiejś takiej barwy, oczywiście nie tylko dźwiękowej, ale i wizualnej naszemu obrazowi, który tu chcemy przedstawiać. Także cóż. Dobrze, Jarvis, bo żeś się rozgadał, no co ty, to, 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 no, to, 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 no kończ to, kończ to. Także cóż, kochani, żegnam się z wami serdecznie i do usłyszenia w następnym wejściu podcastowym. Ahoj, trzymajcie się, cześć!